Cześć!
Cześć! Mam na imię Edyta.
Ja mam na imię Monika.
W dzisiejszym odcinku przedstawimy, no może przedstawimy, zrecenzujemy markę kazar.
Tak, a konkretnie torebki marki kazar. Edzia ma ich tutaj bardzo dużo. Ja kupiłam sobie niedawno dwie.
Polecimy, zobaczycie, co mamy do powiedzenia.
Zapraszamy! Patrzcie, jaka ta jest fajna. Ona mi się bardzo podoba, jest taka mięciutka.
Zresztą powiem Ci, że ona jest teraz dostępna w kilku kolorach. I bardzo, ja jak ją zobaczyłam, to mówię, kurczę, fajna, biorę.
Bo naprawdę ładna i tutaj ma trochę tego, no, łańcucha.
<laughs> Fajna, fajna. Srebrne wykończenie. Wracając do torebeczek, to chcę Wam pokazać mój pierwszy zakup marki kazar. Zakupiłam ją w galerii handlowej. Jak ją zobaczyłam, to powiedziałam, że tak fajna, muszę ją mieć, bo ja ją kupiłam w sumie około 10 lat temu, także to jest 10-letnia torebka, słuchajcie. Patrz, przeszła i to mocno przeszła.
Swoje przeszłe.
Jest to torebka wykonana ze skóry troszkę tak jakby ciętej.
<laughs> Ona nie jest gładka.
Ona nie jest gładka. Ona nie jest gładka i one mają tendencję akurat te takie, musimy uważać, jak je po prostu często impregnować, no i czyścić. No ja ją bardzo używam, ale słuchajcie, jak na takie lata, 10 lat użytkowania, to i tak wydaje mi się, że jestem niezła.
No ale nigdzie tu nic nie odpadło, bo jak na taką skórę, która nie jest zupełnie gładka, to się zastanawiałam, czy się to po prostu gdzieś nie przetarga albo nie ten, ale nic się nie stało.
Nie, nic się nie stało. I powiem szczerze, że nawet te zameczki się tak nie odbarwiły. Także dobrze się trzymają.
Dobrze się trzymają.
Nie wiem, czy to widać w ogóle, no może. Takie są, że po prostu nie odpryskują, bo nieraz jest tak, że się bardzo odpryskują te wszystkie elementy. Kolejnym moim zakupem w marce kazar była beżowa torebeczka z dwoma zameczkami. Jest ona wykonana ze skóry licowej. Natomiast jedynym minusem, ale to nie, że marki kazar, tylko w ogóle torebek jasnych, jest to, że one się odbarwiają. Jak na przykład często chodzimy w jeansach czy jakichś ciemniejszych rzeczach, no to widzę, że one, trzeba po prostu to czyścić i widzicie, że one już tak później, tak ona była beżowa, troszeczkę nawet jaśniejsza i ona się troszkę tak odbarwia.
Trzeba czyścić, trzeba impregnować.
Trzeba czyścić, trzeba troszeczkę dbać. Jest to torebka z dwoma uszkami, które ja bardzo lubię, bo mam przypięte dwa. Czyli wiecie tak, do rączki i przewieszone przez pas. I no ta troszkę już jest bardziej sfatygowana, ale ona jest też przez to, że ja ją po prostu czyściłam często. Jak się ją czyści, no to niestety zawsze tą szczoteczką zajadę, no i... Ale trzyma się nieźle, trzyma się nieźle. Fajne jest to w marce, że kazar, że ona robi różne kolory podszewek. Tamtej wcześniejszej miałam taką, tego Wam też chyba nie pokazałam, tutaj czarna była do tego. Tutaj zrobią pod kolor beżowa, no to zrobili brązową. Następna torebeczka, a propos właśnie różnych też podszewek, ma złoty. Mimo koloru, który wybrałam, troszkę taki oczu uderzający.
<laughs> Delikatnie mówiąc.
Delikatnie, ale tak, to a propos właśnie tego, że szkoda, że marka właśnie nie ma konkretnego modelu w kilku kolorach.
To byłoby dobre, bo ten rozmiar jest w ogóle bardzo fajny.
Tylko ten rozmiar jest bardzo fajny. Ja tą torebkę akurat kupiłam sobie na wyprzedaży i powiem Wam, że jest bardzo pakowna.
Niepozorna, bardzo.
Niepozorna. W ogóle mi się wydawało, że nie jest sztywna, tylko jest po prostu miękka. Jest bardzo pakowna. I szkoda, bardzo żałuję, bo ten model torebki jest wykonany ze skóry lisowej i jakby był w innych kolorach, to niechętnie, powiem szczerze, <laughs> bym sobie ją jeszcze kupiła, bo jest lekka też. To też lubię właśnie w torebkach, żeby one były lekkie, bo ja niestety mam tendencję do tego, że pakuję wszystko jak leci, więc ciężar też robi swoich tych rzeczy. Więc lubię, żeby to było wszystko miało jakieś tam ręce i nogi. Następną torebeczką <laughs> przejdziemy do czarnych torebek, bo ja jednak jestem zwolenniczką ciemnych kolorów. No bo jeżeli wydajemy na torebkę parę stówek, bo różne tamte wcześniejsze akurat nie powiedziałam cen, natomiast plasowały się w cenach te dwie pierwsze około tam chyba 700 zł, bo one były kupione niestety bez wyprzedaży. Natomiast tą niebieską już kupiłam na wyprzedaży, więc nawet w outlecie i w outlecie ceny są już takie, że możemy kupić je po prostu po około 300 zł taką torebkę. Więc wydaje mi się, że warto. Za 300 zł warto ją kupić. 300, tam były po 350, no różne są te ceny. Zależy też od modelu i od wielkości. Ja akurat te, które ja przedstawiam, no mam takie, nie są to te typowo wielkie, takie wizytowe torebki. Znaczy wizytowe, nawet nie wizytowe, tylko takie, tak, takie szopery.
Takie szopery.
No, nie chodzę w tym, to więc tylko nie kupuję. Ta torebka to jest torebka wykonana prawie z tytanu, dlatego że wykonana jest ze skóry safiano i ona w ogóle nie jest porysowana. A też ma lat kilka.
Nie.
6 na pewno. 6 na pewno.
Wygląda prawie jak nowa, słuchajcie.
I wygląda jak nowa, tylko ta jest mniej pakowna. Nie wiem, czy przez to, że po prostu one są też takie, te twarde tak mają, że po prostu torebki twarde są mniej, no mniej po prostu mieszczą, ale się też tak nie odkształcają. Ta ma jedną rączkę, która jest regulowana i ona jest regulowana na ten przesuw taki. I co macie? Aha, są jakieś <laughs> niewypakowane.
Skarby tam są.
Fajne, wiecie co mnie się bardzo podoba też w tej marce, że ta marka po prostu ma te zameczki, co są w środku. Na to ja zwracam na przykład bardzo dużą uwagę. Ma ze swoim logo. Takie po prostu nie są takie to zwykłe, takie, wiecie, takie plastikowe, takie standardowe jak są te, tylko mają swoje jakieś tam dopracowane te szczegóły i to na to zwracam uwagę.
Takie standardowe. Bardzo dopracowane mają.
Ta też, ona też, teraz chyba widzę ją, pamiętam, widziałam ją gdzieś tam w podłużnej wersji jest teraz. Też ta skóra safiano, wydaje mi się, że widziałam. I teraz ma właśnie Kazar wyprzedaży dużo torebek na wyprzedaży. Warto sobie zaglądnąć na stronę Kazara. I na Zalando widziałam, że się pojawiła.
Tak, na Zalando ma Kazara.
Pojawiły się ma Kazara, ale nie miał. Dawniej nie miał, teraz widzę, że ma, więc warto.
Nie miał. Ale polecamy Wam raczej stronę, bo zauważyłam, że tam jest po prostu taniej niż na Zalando.
Na stronie, także na stronie Kazara jest dużo. Drugą moją torebeczką z marki Kazar jest torebka typu workowata. I to jest taka torebka, słuchajcie, wiecie, do pracy, włożymy wszystko, jest ona, przez to, że jest mięciutka, bardzo, a ta skóra jest naprawdę bardzo mięciutka. Ma nóżki, ta torebeczka. I ten model też był długo dostępny, nie wiem, czy
Może jest albo coś bardzo, bardzo podobnego.
może jest, tylko tak, tutaj jest tak, w tej torebce był taki myk, że te ucho krótkie nigdy nie było odpinane, no bo jego się nie da odpiąć.
Da się odpiąć, patrz.
Czy, czekaj, jak widzicie, nawet to słuchajcie, użytkuję torebkę i nawet nie, da się.
A to da się.
A jest, o, to słuchajcie, <laughs> ja w tym chodziłam.
Ale po co, jak to jest takie ładne?
<laughs> Ja w tym chodziłam z uchem, bo mi to dokładnie przeszkadza. Z reguły zawsze, akurat te, jak mają torebki możliwość krótkiego i długiego ucha, to ja ich nie odpinam. Zawsze noszę to tak, jak jest. Gorzej z tymi bryloczkami. Jak są bryloczki, to akurat odpinam. Co Wam zademonstruję właśnie w tej torebce. Ta torebka to jest w sumie ostatnia moja torebka, jeśli chodzi o markę Kazar, którą kupiłam. I tutaj mam, tak jak Wam mówię, te uszko, którego nie odpinam i długie ucho, które noszę. Natomiast ten bryloczek, bo nie wiem, czy teraz w tych modelach, co teraz są, też są te bryloczki. Ten bryloczek odpinam i on jest odpinany, także to jest, wiecie, możecie sobie przepiąć do innej torebki, jak chcecie. Ja ogólnie nie noszę takich rzeczy, bo dodatkowo mnie obciąża, więc nie. <laughs> Nie. To jest torebka, którą lubię najbardziej i najczęściej noszę, oprócz tej niebieskiej, bo to są w sumie te dwie, no, które najczęściej użytkuję. I to jest torebka, która jest dostępna w ofercie. Teraz, po długich, długich latach widzę ją na wyprzedaży. Teraz, po latach, co ja już ją mam chyba około 7 lat, 6.
Jest bardzo ładna, także nie dziwię się, że dalej robią.
Jest, tak, jest nie, dalej ją robią ją teraz w kilku kolorach, bo jest jasna i jest teraz w tym modnym taupe kolorze. Jest ona tak, w środku ma zamek. Ma miejsce na telefon. To Wam przybliżę bliżej po prostu torebkę, dlatego że ona jest jeszcze dostępna. Tamtych to raczej nie znajdzie, nie wiem, czy może te jeszcze dwie to tak, ale ta jeszcze dodatkowo ma to, co ja bardzo lubię, czyli z tyłu zamek. Ma zamek, do którego możemy włożyć. Jak mamy małe telefony, to włożymy. Jak mamy teraz większe, to nie włożymy. To włożymy tu.
No ale zawsze jakąś kartę do bankomatu czy coś.
To włożymy. Jakiś mniejszy portfelik, czy to coś, cokolwiek, co tam mamy. I ma jeszcze taką luźną, dodatkową kieszeń w środku, tu od strony logo. No nie wiem, tak mniej ją użytkuję, jakiś tam szminkę czy coś jak to można włożyć. I to jest torebka wykonana ze skóry licowej.
Z zamyczkami. Aha, i tutaj są jeszcze kieszenie, to jest też fajne, bo to są takie małe kieszenie, że są po prostu niby niepozorne, gdzieś tam coś leży, coś tam wisi, ale głębokie.
Ale głębokie.
Ja też się zdziwiłam kiedyś, jak to tworzyłam, no mówię, kurczę, przecież tutaj też są kieszenie, tutaj też można coś włożyć, także jest bardzo pakowna i ten model torebki naprawdę Wam polecam, bo jest bardzo fajny, mimo że jest po prostu niewielki.
Też można coś schować.
Niewielki. I z moich zakupów, jeśli chodzi o markę Kazar, to by było na tyle. Natomiast jest to taka 3, 6 torebek, które od nich mam, które wykorzystuję, które noszę bardzo często, które uważam, że po tylu latach użytkowania tak naprawdę wyglądają nieźle. I na ceny, bo ceny tych torebek plasują się od 300, 200, teraz można kupić nawet za 200 parę, chyba 250 zł skórzaną torebkę.
Tak, tak.
Od 200 na przykład 50 do 800, 1000 zł, no zależy jaki model tak naprawdę wybierzemy, to wszystko ma na to wpływ. I co bym Wam mogła jeszcze doradzić, że można, jak macie w swojej miejscowości, gdzie mieszkacie, gdzieś outlet, to warto do niego zaglądnąć, bo możemy, co prawda w outlecie są zawsze starsze modele.
Ale oni mają takie ładne te torebki, że myślę, na pewno w outlecie każda z Was coś dla siebie by znalazła.
Tak. Tak, jeśli, wydaje mi się, może mniej mają tych ciemnych. Jeszcze wiem, że
Podejrzewam, że ciemne kolory schodzą pierwsze i tego będzie mniej.
dlatego po prostu tak. Tak. I jeszcze co bym Wam mogła powiedzieć, mają firma Kazar oprócz torebek, które Wam pokazałam, skórzanych, wykonanych z różnych skór tak naprawdę i z różnych modeli, ma w swojej ofercie torebki tekstylne. Torebki tekstylne też miałam w swojej ofercie, miałam w swojej użytkowaniu, tak.
W szafie.
Ale jedynym, znaczy one były fajne, miały to jest dosyć szeroki pasek, to tylko tak na zimę bardziej były, bo tu na kurtki, bo na podkoszulki to troszkę mnie ten pasek, że tak powiem, uwierał. Natomiast są mniej troszkę wytrzymałe, no jak tekstylne. Ja na przykład użytkuję bardzo torebki, więc niestety, ale muszę kupować skórzane, <laughs> bo po prostu dłużej wytrzymują. Same widzicie zresztą po tylu latach, jak one wyglądają, także ja jestem zwolenniczką, jeśli chodzi o torebki to skórzane.
Jednak warto.
Jednak warto zapłacić, no i użytkować je dosyć długo, no bo przez 10 lat, no podejrzewam, że jak kupimy jakąś torebkę z 10 lat, żeby wytrzymała torebka, no to sorry, ale nieraz wyglądają one niezbyt, niezbyt ciekawie.
Gorzej.
Natomiast no ta dziesięcioletnia, no sorry, ale nic się nie mogę do niej doczepić. Jedynie te odbarwienia, ale to jest To jest, wydaje mi się, że po prostu
Ale właśnie wygląda jak taki typowy vintage. Vintage jest teraz bardzo w modzie, także nie macie się co przejmować, jeżeli gdzieś tam skóra jest trochę...
jeżeli Wam się też odbarwiają, nie jesteście w tym samym, naprawdę, bo odbarwiają się te jasne i to bardzo się odbarwiają. Przekażemy może teraz pałeczkę Moni. Monia Wam pokaże swoje dwie z nowej kolekcji.
Tak. Ponieważ Edzia mnie tak zainspirowała, mówiła, jakie te torebki są fajne, przyszłam do niej, zajrzałam do szafy, mówię, dziewczyno, one są rzeczywiście fajne i nie są drogie, co jest dla mnie dużym atutem, no bo lubię takie torebki właśnie skórzane i kupuję marki raczej troszkę droższe niż Kazar. Natomiast no chciałam spróbować. Jak tak polecałaś, to mówię, biorę. I kupiłam je, to będą dwie torebki, ten sam model, tylko inną skórę ma zastosowaną. One są teraz na wyprzedaży, Kazar pogłębił wyprzedażę. Bodajże są teraz po 250 zł, a ich cena wyjściowa to jest około 400, między 350 a 400, także słuchajcie, bardzo się opłaca. Mam tutaj o, taki model.
To są wersje bardzo eleganckie. Moja ma zakupione wersje bardzo eleganckie, chcę Wam powiedzieć, bo to są...
Tak. I to jest ta mniejsza torebka, bo oni jeszcze mają większą z taką klapką. A to są te mniejsze.
Tak, tak, bo oni też właśnie tworzą różne też wielkości tych torebek, tylko że jedynym to, że taką torebkę chciała ten sam model mieć większy, to już nie masz. Masz tylko mały, większy musisz już brać jedynie ze skóry tej samej, ale już stricte konkretnie taką, no to
Tak. I ona jest, no można ją nosić na ramieniu, można przez ciało. Tutaj mamy pasek regulowany, on nie ma, wiecie, tak jak zwykłe paski do spodni, gdzie mają dziurki.
dziurki.
Ten jest bez dziurek. Jak ją sobie rozepniemy, <laughs> wiecie co, jeszcze ten zamek jest taki dosyć niewyrobiony, dlatego trochę szaleję. W środku to, co Edzie lubią najbardziej, czyli cała masa przegródek. Jedna przegródka, później przez środek jest przegródka z zameczkiem, ona ma złote zamki.
Tak, wszystko, ale
Zobaczymy jak tam, a nie wiem, czy to zobaczycie, bo to są naprawdę szczegóły. I w dowód tego, że ona jest nowa, tutaj mamy zestaw metek. I co jest fajne, co mi się bardzo podoba, jeżeli chodzi o Kazara, a czego przy innych torebkach nie spotkałam, to jest to, że dostajecie próbnik skór. I możecie sobie swoje środki do impregnacji torebek sprawdzić właśnie na tych skórkach. Nie tak jak to pisze producent na opakowaniu środka w miejscu niewidocznym, tylko generalnie macie ten kawałeczek skóry i on właśnie jest po to, żeby na nim wypróbować środki, które potem chcecie zafundować całej torebce.
patrzcie na torebce. No.
I możecie w ten sposób oszczędzić sobie zniszczeń.
No teoretycznie, no z tymi środkami jest różnie.
No ciężko znaleźć, tak naprawdę ciężko znaleźć miejsce na torebce, które jest niewidoczne. No same powiedzmy, no gdzie nam, jak tą torebkę gdziekolwiek nie położysz, no to no gdzieś może spod spodu.
To słabo, słuchajcie. One chyba miały też certyfikaty autentyczności, ale to już nie pamiętam. O, tu jest ten model. O, możecie sobie tam sprawdzić. No i oczywiście wzięłam nie jedną, tylko dwie. Mam mało czarnych torebek.
Jak zachęcać, to zachęcać. <laughs> No.
O, takie rekomendacje, jak nie brać. Druga, ona jest taka sama, tylko mamy tutaj skórę węża. Czarna, ze złotymi zamkami. Ja najbardziej lubię złote.
I często, bardzo często wydaje mi się, że używają właśnie kolor złoty.
Złote zamki. Tak, i to naprawdę mi się podoba.
Mhm. Też tutaj miałam srebrny. Tu miałam srebrny akurat, no ale...
No i tutaj to samo, czyli próbniczek skór. I tutaj mogę Wam pokazać metkę, jakbyście były zainteresowane. I tak jak mówię, to są te trochę mniejsze torebeczki, jest jeszcze beżowa, taka jaśniutka, właśnie w tej skórze. I teraz na przecenie zresztą buty też mają fajnie teraz poprzeceniane.
Tak, bo kazar ma oprócz właśnie swojej kolekcji torebek, ma też, nie tylko, bo ma paski, ma portfele, ma buty.
A paszki, tak, mają spory, spory wybór.
My możemy się wypowiedzieć na temat torebek, bo to po prostu użytkujemy.
Znaczy ja jeszcze nie użytkowałam, ale <laughs> wierzę na słowo, że przeżyją wieki.
No tu nie użytkuję, ale ja użytkuję. <laughs> Przeżyją, skórzane, długo, długo naprawdę długo.
<laughs> O, tutaj mamy nóżki. Ten zamek, zaraz sprawdzimy. Nie, nie odpina się.
To jest taka dekoracja.
Także jest ozdobny, ale uważam, że bardzo to wygląda ładnie.
I te torebki to są, moja właśnie takie zakupiłaś sobie, no takie lubisz. To są te torebki, które są, nie odkształcają się, bo one twarde, to jest twarda skóra, która się nie odkształca, czyli jak lubicie torebki, które wyglądają zawsze tak samo, czyli nieważne co tam włożymy, bo tam się już, tu ci się już nic nie rozepcha.
Twarde. Mhm. Ta też.
No coś tam może, no ale to ona kształt, tak, ale no ciężko będzie tutaj ją, ma po prostu kształt taki i ona tego kształtu nie zmieni, także jak lubimy, żeby te torebki miały taki elegancki, bo to jest elegancki rodzaj, to jak najbardziej ten model jest bardzo fajny.
Nie, to by było, jakbym rozepchała, to ona by źle wyglądała wtedy. Ja je kupowałam przez stronę internetową, przychodzą w takim kartonowym pudełeczku.
Mhm.
Nie pamiętam, czy były worki przeciwkurzowe, ale chyba były.
Są, tak, one mają worki przeciwkurzowe, kazar daje worki przeciwkurzowe i zachęcam Was do tego, żeby przetrzymywać te torebki. Ja tak przetrzymuję.
Albo wypychać tymi, bo ja czasami robię tak, że wypycham torebki tymi <laughs> workami przeciwkurzowymi, żeby nie traciły po prostu kształtu.
Wypychasz workami? Tak, można też wypychać. Można wypychać.
Ale to nie straci, także nie bójcie się.
Nie, to nie ma szans, żeby straciło, bo to jest takie właśnie, ma mieć formę elegancką.
<laughs>
Jeśli podsumowując, polecamy markę kazar jak najbardziej. Są to torebki, które kupujemy na długie lata. Ja na przykład, tak jak Wam mówimy, lubimy torebki skórzane, więc one Po prostu ich cena jest adekwatna do jakości tak naprawdę wykonania tych torebek. Fajnie, jak uda Wam się kupić torebkę na wyprzedaży albo w jakimś outlecie, coś fajnego trafić, bo warto zainwestować te 300 zł, 350, jak na wyprzedaży kupicie. No 700 zł, no jak macie taką, wiecie, takie mega chęć, że super, bardzo mi się podoba, tak jak ta moja, że po prostu wiedziałam i to jest torebka, chociaż wiem, że może nie jest tak modne te workowate modele, ale mówię, czemu mi się podoba.
Moda wraca.
Liczę na to, że wróci.
Na pewno wróci. Zresztą nagramy Wam coś na ten temat na pewno.
No, dokładnie.
<laughs> To, co znajdziemy,
Podlinkujemy tradycyjnie i w roli, w ramach przypomnienia tak naprawdę chcemy powiedzieć, że nasze filmiki wychodzą zawsze we wtorki i w czwartki, we wtorki, przepraszam, i piątki, wróć. We wtorki, piątki o godzinie 18, także zapraszamy Was do śledzenia naszego kanału, komentowania, dawania łapek w górę, czegoś, bądźcie z nami, subskrybujcie.
bądźcie z nami.
Łapki w dół to może niekoniecznie. <laughs>
<laughs> No chyba, że jest tak źle, słuchajcie, że naprawdę.
To dajcie znać.
Ale w ogóle piszcie nam, co myślicie o tych torebkach, co myślicie o tym, jak nagrywamy, bo dopiero założyłyśmy ten kanał niedawno.
Raczkujemy, także uczymy się.
Tak, i dopiero się uczymy. <laughs>
Uczymy się, więc każdy komentarz jest mile widziany.
Tak.
No, nawet negatywny, no a co? No a co? Do następnego razu, do zobaczenia, cześć!
Pa, hej!